Dzisiaj zaprosić was na po naszej wiosce
Chcielibyśmy wycieczkę olimpijskiej.
No to lecimy. Okej.
Piękne boisko do piłki nożnej. Tak. Niczym stadion,
Duże.
Stadion Kraków i Kraków.
niczym stadion narodowy.
Dalej mamy boiska do koszykówki.
Z panią.
I panią, która będzie na końcu filmiku.
Ta pani ma kadry.
No. Tutaj mamy
Ta pani niczym o, o niczym nie wie, że to będzie...
Na YouTubie.
Yy, tak, to się kameruje.
na YouTubie. I tutaj mamy krytą pływalnię.
Tam jest nasza hala, w której trenujemy.
Tam jest nasza hala, do której pójdziemy. Dobra.
Na hali trenuje Kaspa.
Tutaj gdzie Murzyn. Nakręć go, nakręć.
Nie.
Ja czemu? Niech ludzie zobaczą Murzyna po raz pierwszy.
Nie kamerujesz?
Kameruję.
Kameruję.
To się kameruje.
Tutaj mamy piękne domki olimpijskie. Jak już mówiłem, jesteśmy w wiosce olimpijskiej.
Piękny widok. Dzisiaj wieczorem będzie też widok, ale wieczorem.
Ładny widok. Ale wieczorem.
Fajnie myślą. Dzisiaj wieczorem będzie też widok, ale wieczorem.
Dobrze. To teraz, chłopaki, wy, ja tylko te dzisiaj kameruję, to wy prowadzicie.
No.
Kameruję.
Tak.
Chodźmy do naszego domku. Pokażemy wam nasz porządek. Znaczy konkretnie kolegów, bo mamy porządek, nie?
Lepiej nie.
No bardzo.
Tak. Domek numer siedem, który przez nikogo nie jest zamieszkany. Przykro mi.
Jak z horroru.
A co tam w ogóle jest?
Nie wiem. Jednak zmiana planu. Idziemy do naszego domku. Idziemy do czyjś, to pojawi się najprawdopodobniej jutro.
Idziemy piękną dróżką, przez które prowadzili flagi.
Dobry żart, dobry.
Kolega zgubił klapka, będzie dużo cięć.
Dużo.
Dużo.
Tutaj było rozpoczęcie igrzysk w Londynie.
Tutaj w Krakowie.
Tutaj się nagrywa tak, globalnie. James Samochodem. Tylko jakiś kaskader.
No.
Teraz filmu sobie wycięli.
O, tu mamy świetną rurę, której dzisiaj, w
Dobrze.
Tam.
której zjeżdżało parę osób na raz, ale to tak. Szkoda, że nie wzięliśmy na basen tego, mogliśmy kręcić w basenie.
Mieści się w niej piętnaście osób.
Dobra, to wy jesteście teraz prowadzącymi, to gdzie idziemy?
No do czyśćca.
Idziemy do...
Wczoraj z Kubą poznaliśmy taką ładną dupę. Ładna jest.
Ładno.
Tutaj, na, tutaj najprawdopodobniej mieszka.
Kuba, opowiedz no. Tutaj tak. Tak. A widzieliśmy jej wczoraj stringi.
Chodźcie może do niej. To, to czekajcie, to ja może do niej pójdę.
Przedstaw ją, Kuba.
Nie wiem, jak się nazywa.
Co ty na wojsko poszli wszyscy od nich?
Nie wiem, jak się nazywa.
Pewnie jest z Niemiec, bo to jest jakaś wycieczka z Niemiec.
No, podejrzewamy to. Nie tylko z Niemiec, tam są jakieś Anglicy,
Anglicy, Francuzi, Murzyni są właśnie.
Tam są jakieś murzyny w ogóle.
Mówiłem Kubie, żeby nakręcił Murzyna, to nie jest.
Bułgarzy. South, Afer South Amerykanie.
Tam patrz, pokaż naszą stołówkę piękną.
O, tam jemy,
Tam mamy naszą stołówkę.
Tam mamy stołówkę.
konsumujemy.
Tutaj mamy prawdopodobnie też kościół, ale my na to mówimy czyściec.
Bo nikt tam jeszcze nie wchodził.
Bo nikt tam jeszcze nie wchodził i to jest zamknięte. I tam się czyszczą.
Zobaczymy, może jest otwarte, to wejdziemy.
Dobra?
Patrzcie, tu możemy wysłać te. No, te, jak to karta.
Karta.
Nie.
Coś grał?
Do sklepu idzie.
Nie. My piwa nie pijemy.
Broń Boże.
Sportowcami.
Dobra, teraz trzeba zachować kulturę.
Zamknięte jeszcze tutaj.
Ogłoszenie parafialne są.
No właśnie, już patrzę. Już czy tuż patrzę?
Gdzie dusz, nie dusz.
Już patrzę. Tuż patrzę.
Uwaga, kręcimy.
Msze święte w kościele, niedziela i uroczystości.
To chyba kościół jest.
Środa! A wchodzimy się modlić, chłopaki.
Otwarty jest.
Nie, ja nie chcę zobaczyć.
Nie kręcę jeszcze nas ktoś.
Nie. Bo jeszcze coś będzie, że...
No.
Dni powszednie o osiemnastej. Czyli dzisiaj jest osiemnasta msza.
To idziemy?
Nie.
No co
A nie, o
Dobra.
mamy?
której mamy trening? Nie zdążymy, bo o osiemnastej mamy trening, więc...
O siedemnastej.
Dobra, spotkamy się już przy basenie.
Wracamy po, po krótkiej przerwie.
Jesteśmy koło basenu, tak jak mówiliśmy.
Tak, koło basenu.
Widzicie naszą
A jakieś plus minus trzydzieści metrów. Ale em, warto, warto się przejść. Szczególnie gdy w siedzi piętnaście osób. I teraz idziemy na... Y... O, Kuba, skarpetka twoja, ej!
No możliwe.
Płynie.
Y, dobra, teraz idziemy na trening. Y, Wejdziemy sobie na balkon na winku.
To musimy być cicho, chłopaki, ponieważ no, pewnie przeszkadza w treningu.
A gdzie tu jest wejście?
Na samym, na samym końcu.
Dobra, idziemy prosto.
Żeby nie było, że kameruję.
Kamerujesz?
No.
S K nagrywał
Ej. Bierzemy się do końca. Kamerujesz?
Chodźcie na górę, które zamknięte. Wszystkie drzwi są zamknięte.
Co tam się dzieje?
Taniec zamknięty.
Co tam się dzieje? Tragedia jaka.
Nie kurde. To będzie długi filmik.
Będzie bardzo długi filmik.
Się kameruje? Tymi drzwiami? Tam, nie, tam. Raz cicho, chłopaki.
Na treningu. No raczej tylko taki w ogóle grać nie umiem.
O! Faulem!
Piąte miejsce w lidze dopiero. Właśnie, nie tak jak my.
Piąte miejsce w lidze.
My pierwsze miejsce, dwa razy pod rząd.
Mieliby pierwsze, gdybym grał we wszystkich meczach.
Obroniliśmy Puchar Śląska.
O, co za akcja! Kacper! Na tej hali...
Ej, no ale kamerę no, a nie no, Facebook.
Nie mów imiona. No.
Na tej hali trenuje Kacpa.
Guziku jest.
Tam mamy.
Kacper Lachowicz.
Co za wynik?
Epicki wynik zero zero. Kuba, Kuba.
Bo tu trzeba włączyć latareczkę.
Idziemy teraz do baru po kafę. Barek kafe.
Zgadnij, kotku, co mam w środku.
Morta.
Wyjście ewakuacyjne.
Dobra, zna...
Drzwi są zamknięte.
What the fuck?
O tak! Trzeba wyjść tamtędy. Tak sądzę.
Hej.
Dobra, znaj... będziemy się już widzieli na dole.
Dole.
Znaleźliśmy jaszcz... jaszczurkę tutaj.
Co co
Oto!
Nie zgniecie.
Uwaga! Nie zgniećcie jej, bo ona gdzieś tu siedzi. O, tu jest, tu jest, tu jest. To jest pewnie zagrożony gatunek.
Czekaj, pokaż.
Zostaw! Zostaw ją, debilu!
Ty jak ona pobiegła.
Ja, ja nią nakręcę.
Jaszczurka Halo hodowana.
Zostawcie ją, bo ja chcę ją blisko nas nakręcić.
Jaszczurka jurajska.
Weź, bo się na ciebie rzuci.
Nie, proste.
Pożrę cię.
A szczurki?
Miota nim jak szatan.
Ona jest tak fajna. Weź łap fokus. No. Wow.
A on chodzi po ścianie, weź tutaj zasłon, żeby nie weszła.
Guma ci wypadła.
Nie.
O, ładna. Napiszcie w komentarzach, co wam się podoba.
Nie, nie podoba się.
Długo tak znowu.
A! <laughs>
Dobra, chodźcie.
O, jaszczur.
Dobra, teraz idziemy do domku.
Jaszczurku, żyj sobie.
Idziemy? Idziemy do domku?
No.
Dobra.
To ty sobie żyj.
No, zaraz się spotkamy.
Zaraz się spotkamy. Dobra, idziemy już do pokoju, bo to już będzie koniec naszego specjalu na dziś.
Tak, ale jeszcze kręcimy dzisiaj.
Jeszcze dzisiaj coś nakręcimy, ale to będzie dla was niespodzianka. I pamiętajcie, subujcie, lajkujcie.
Tak, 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 tak.
Z nami dzisiaj był Daniel, Oli,
Tak, to ja, ja, ja też mam kanał na YouTubie.
Dominik i Radek. I ja, którego dzisiaj mam Scarface'a i nie pokażę.
Pokaż się, pokaż się.
Pokaż się, pokaż się. Patrzcie, jakie ma dwie ręce.
No.
Co ty robisz? To nie tu.
To nie ten domek.
Uwaga, asasyn za tobą!
Dobra, lepiej ty siebie kręć.
Jak? No, gdzie kręcisz? Lub.
Dobra. Luknijcie, to jest nasz fajny domek numer sześć.
Chodźcie, pokażemy wam świetlicę jeszcze.
trzydzieści sześć.
Pokażemy wam tylko dzisiaj jeszcze świetlicę i może pójdziemy do trenerki.
Może pójdziemy do trenerki. Jeszcze nie.
To jest pokój trenerki.
I osa. Eee!
O Jezus Maria.
Dobra, ten specjal będzie długi i myślę,
Czekaj.
Zapukaj.
zapukaj do domku.
My trip on N, on M T V.
Nie, czekaj, wyjdź, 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 tam są drzwi.
Wejdź, wejdź, wejdź ty też.
Yo, M T V Cribs, to nasz dom. Zapraszamy do środka. Przyszliście w samą porę, bo akurat wybieraliśmy się do sklepu na zakupy. Ale tak. To jest nasz stół do ping-ponga.
To jest nasz, nasza świetlica, tu są nasze super wody, tu jest kuchnia.
Stół do ping-ponga. Nakręć to. Łóżko! Dwa, kręć to. Dwa.
Uwaga, stół do ping-ponga.
Stół do ping-ponga. Ale ścina. Podnieś się.
Dobra, to by było na tyle i do zobaczenia w następnym specjalu, prawdopodobnie dzisiaj.
Cześć. Siema. Yo.
Siema.
Cześć.
Dzisiaj zaprosić
Chcielibyśmy.
Was na
na po wiosce.
Wycieczkę.
Olimpijskiej.